Historia Cristiano Ronaldo zaczęła się z dala od jasnych świateł i gromkiego wiwatu największych stadionów świata. Urodził się w skromnym, malowniczym Funchalu, w parafii Santo Antonio na wyspie Madera. Życie było proste, kształtowane przez morską bryzę i ciepło lokalnej społeczności. Już od najmłodszych lat było widać jego miłość do piłki nożnej. Kopał ją po wąskich uliczkach z przyjaciółmi. Już wtedy jego talent był niezaprzeczalny, a w każdym dotknięciu piłki przebijała surowa pasja. Nikt nie przypuszczał, że ta mała wyspa pielęgnuje talent przeznaczony do wielkości. Jego rodzina, choć skromna, zapewniła mu niezachwiane wsparcie. Jego matka Dolores pracowała niestrudzenie, aby utrzymać rodzinę. Jego ojciec, José, choć uzależniony od alkoholu, zaszczepił w nim silną etykę pracy. Te wczesne wartości, ciężka praca, poświęcenie i rodzina, stały się fundamentami niezwykłej podróży Ronaldo. Młody Cristiano marzył o życiu poza wyspą, życiu poświęconym pięknej grze. W wieku 12 lat surowy talent Cristiano Ronaldo nie mógł być dłużej ignorowany. Opuścił komfort domu rodzinnego i rozpoczął nowy rozdział w kontynentalnej Portugalii. Dołączył do Sportingu CP, jednej z najbardziej prestiżowych akademii piłkarskich w kraju. Był to przełomowy krok, akt wiary zarówno dla młodego Cristiano, jak i jego rodziny. Życie w akademii było wymagające, nieustannym sprawdzianem umiejętności i determinacji. Tęsknota za domem była stałym towarzyszem, ale ambicja Ronaldo pchała go do przodu. Trenował z niesłabnącym oddaniem, a jego naturalny talent był doskonalony przez doświadczonych trenerów Sportingu. Szybko piął się w górę, a jego występy na boisku zwracały uwagę skautów najlepszych klubów w Europie. Przeznaczenie wzywało i nie trzeba było długo czekać, aż świat to zauważy. W trzecim roku młody i stosunkowo nieznany Cristiano Ronaldo ogłosił swoje przybycie na światową scenę. Zgłosił się Manchester United, klub przesiąknięty historią i sukcesem. Sir Alex Ferguson, legendarny menedżer znany z pielęgnowania młodych talentów, dostrzegł coś wyjątkowego w portugalskim skrzydłowym. Powierzono mu kultową koszulkę z numerem 7, noszoną wcześniej przez legendy takie jak George Best i David Beckham. Presja była ogromna, ale Ronaldo rozkwitał pod jej wpływem. Elektryzował Premier League olśniewającą pracą nóg, zawrotną szybkością i smykałką do strzelania bramek. Czas spędzony w Manchesterze United był okresem ogromnego rozwoju i sukcesu. Pod okiem Fergusona Ronaldo przekształcił się w kompletnego piłkarza, a jego surowy talent został ukształtowany w potężną siłę.
Trzy tytuły mistrza Premier League, Puchar Anglii i trofeum Ligi Mistrzów później, Cristiano Ronaldo zapisał swoje nazwisko w annałach Manchesteru United. W 2009 roku kariera Cristiano Ronaldo osiągnęła nowy pułap dzięki rekordowemu wówczas transferowi do Realu Madryt. Królewscy przyjęli go z otwartymi ramionami, a Santiago Bernabeu stał się jego sceną na następne 9 sezonów. Oczekiwania były astronomiczne, ale Ronaldo, nigdy nie stroniący od wyzwań, udźwignął presję. Stworzył mega duet z Karimem Benzemą, a ich synergia doprowadziła Real Madryt do bezprecedensowego sukcesu. 4 tytuły Ligi Mistrzów w ciągu 5 sezonów, wyczyn nie mający sobie równych w czasach nowożytnych, ugruntowały jego status legendy Realu Madryt. Ronaldo pobił niezliczone rekordy, prześcigając Alfredo Di Stefano jako najlepszy strzelec w historii klubu. Jego rywalizacja z Lionelem Messim pchnęła obu piłkarzy na wyżyny, urzekając świat i na nowo definiując granice futbolowego geniuszu. Po podbiciu Hiszpanii Cristiano Ronaldo w 2018 roku poszukał nowego wyzwania, dołączając do włoskiego giganta Juventusu. Z właściwą sobie determinacją wszedł do Serie A, dodając do swojej już imponującej kolekcji dwa kolejne tytuły mistrzowskie. Jego wpływ na włoski futbol był niezaprzeczalny. Podniósł rangę ligi i zainspirował nowe pokolenie piłkarzy. Choć podczas pobytu w Turynie nie udało mu się zdobyć upragnionego trofeum Ligi Mistrzów, to jego wpływ na klub i ligę był niezaprzeczalny. Jego nieustanne dążenie do doskonałości, nawet w późniejszych etapach kariery, nadal inspirowało i zadziwiało. W 2021 roku Cristiano Ronaldo wstrząsnął światem futbolu, powracając do Manchesteru United. Syn marnotrawny wrócił na Old Trafford, gdzie został przywitany z otwartymi ramionami przez uwielbiających go kibiców. Teatr Marzeń ponownie mógł cieszyć się jego obecnością. Jego drugi pobyt w klubie, choć krótszy, obfitował w pamiętne momenty. Nadal trafiał do siatki, przypominając wszystkim o swojej nieprzemijającej jakości. Sama jego obecność podnosiła morale drużyny i kibiców, wnosząc na Old Trafford nową nadzieję i wiarę. W 2023 roku, ku zaskoczeniu wielu, Cristiano Ronaldo rozpoczął nowy rozdział w swojej karierze, dołączając do saudyjskiego klubu Al Nassr.
Decyzja ta, choć nieoczekiwana, odzwierciedla jego chęć podejmowania nowych wyzwań i zostawiania śladów w futbolu poza tradycyjnymi europejskimi potęgami. Jego obecność w Saudi Pro League jest dowodem na rosnącą globalną atrakcyjność piłki nożnej i jego własnej nieprzemijającej siły gwiazdy. Ronaldo nadal przeczy oczekiwaniom, udowadniając, że wiek to tylko liczba, jeśli chodzi o pasję i poświęcenie. Jego czas w Arabii Saudyjskiej to kolejny rozdział w jego stale ewoluującej historii, świadectwo jego globalnego wpływu na ten sport. Wpływ Cristiano Ronaldo na arenie międzynarodowej jest równie głęboki. Jako kapitan reprezentacji Portugalii niósł na swoich barkach nadzieję całego narodu. Jego przywództwo i niezachwiane zaangażowanie inspirowały kolegów z drużyny, wynosząc zespół na nowe wyżyny. Poprowadził Portugalię do niezapomnianego zwycięstwa w Mistrzostwach Europy w 2016 roku, ich pierwszego dużego międzynarodowego trofeum. Jego łzy radości i ulgi po ostatnim gwizdku odzwierciedlały emocje całego narodu. Ronaldo został najlepszym strzelcem w historii reprezentacji Portugalii, co jest świadectwem jego trwałej spuścizny. Jego poświęcenie dla kraju i niezachwiane pragnienie przyniesienia chwały Portugalii są źródłem ogromnej dumy dla narodu portugalskiego. Droga Cristiano Ronaldo od ulic Funchalu na szczyt światowego futbolu jest inspiracją dla milionów ludzi na całym świecie. Jego historia uosabia siłę ciężkiej pracy, poświęcenia i niezachwianej wiary w siebie. Ronaldo na nowo zdefiniował, co jest możliwe w świecie futbolu, przesuwając granice możliwości sportowych i osiągając bezprecedensowy sukces. Ale jego wpływ wykracza daleko poza trofea i wyróżnienia. Jest ikoną globalną, wzorem do naśladowania dla aspirujących sportowców i symbolem nadziei dla tych, którzy odważą się marzyć o wielkich rzeczach. Dziedzictwo Cristiano Ronaldo wciąż jest tworzone, a jego wpływ na świat futbolu i nie tylko będzie inspirować kolejne pokolenia.